Cześć, nazywam się Ksawery Kargul i zapraszam Cię na mój nowy kurs. Na pewno zdajesz sobie sprawę z tego, jak wielką popularność zdobył w ostatnich latach Angular. Dlaczego więc nie miałbyś dołączyć do grona deweloperów, którzy zyskali lepszą pracę albo zdobyli nowe zlecenia właśnie dzięki znajomości tego frameworku? Angular to potężne narzędzie, za którym stoi jeszcze potężniejsza firma Google. Opanowując ten framework, zyskasz dostęp do technologii, która ciągle się rozwija i ma przed sobą wspaniałą przyszłość. Na pewno trafiłeś na aplikacje stworzone z użyciem tego frameworku, nawet jeśli sobie z tego wtedy nie zdawałeś sprawy. Dosłownie tysiące różnych aplikacji oraz stron internetowych zawdzięcza swój sukces właśnie Angular. W kursie chciałbym Cię nauczyć najnowszej wersji, czyli Angular dwa. Dzięki temu zdobędziesz najbardziej aktualną wiedzę i zawsze będziesz krok do przodu przed innymi deweloperami. Opowiem Ci o wszystkim, czego potrzebujesz, aby rozpocząć pracę nad własnymi aplikacjami. W krótkim czasie będziesz w stanie samodzielnie tworzyć własne projekty i otworzysz przed sobą niedostępne wcześniej perspektywy kariery zawodowej. Co ważne, aby rozpocząć pracę z Angular, nie musisz posiadać praktycznie żadnego doświadczenia w tworzeniu webowych aplikacji. Podstawowa znajomość H T M L oraz odrobina JavaScript to wszystko, czego na tym etapie potrzebujesz. Zapraszam Cię więc jeszcze raz na mój nowy kurs, który wprowadzi Cię w fascynujący świat dynamicznych webowych aplikacji opartych na frameworku Angular.